Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku wagi na miesiąc czerwiec. Zobaczmy, jakie energie do Was idą, jakie energie będą Wam towarzyszyć w czerwcu. Zobaczmy najpierw energie główne. Pięć mieczy i siedem mieczy. Energia mocno intelektualna, energia powietrza. Co odchodzi do przeszłości? Siedem monet. Co nadchodzi w czerwcu? Dwie monety. Co będzie Wam pomagało? Cesarzowa. I co będzie Wam przeszkadzało? Osiem buław. Jakie jest niezapowiedziane? Jaka jest rada dla Was w czerwcu? Trzy puchary. Co nadchodzi z otoczenia? Rycerz monet. Jaka, jakie jest niezapowiedziane wydarzenie w tym miesiącu? Król mieczy. I z jaką energią kończycie czerwiec? Z jaką energią przechodzicie do miesiąca lipca? Sześć pucharów. I w tle czytania papież. Możecie się skupiać na kwestiach formalnych w tym miesiącu. Głównymi energiami jest piątka mieczy i siedem mieczy. Te dwie karty mówią o bardzo intensywnym myśleniu na jakiś temat. Będziecie mieli sporo na głowie w tym miesiącu, będziecie musieli rozwiązać jakieś kwestie szczególnie intelektualne, szczególnie kwestie związane z komunikacją z innymi. Karty Wam sugerują, że ważne będzie dla Was e, przede wszystkim to, żeby podejść do tej kwestii, do tych spraw niekonwencjonalnie. Siedem mieczy to e, jest karta mówiąca o tym, że musimy e, postarać się podążać ścieżką niekonwencjonalną, ścieżką bardzo kreatywną. Musimy w zupełnie nowy sposób, zupełnie inaczej podejść do danego wyzwania, do danego problemu intelektualnego. Natomiast piątka mieczy to zmiana strategii myślenia. Tak więc w gruncie rzeczy ta energia niekonwencjonalnego podejścia do danego problemu, do danej kwestii jest powtórzona. Piątka mieczy to jest swego rodzaju rewolucja intelektualna. Musicie zmienić sposób, w jaki podchodzicie do danego, do danej kwestii, do danej sprawy, do danego wyzwania, projektu w pracy, do jakiegoś problemu, który cały czas siedzi Wam w głowie, do jakiegoś wyzwania, które się ostatnio pojawił na Waszej drodze.
Jeżeli problemy, problemem jest komunikacja, również z zupełnie innej strony musicie podejść do nawiązania kontaktu z daną osobą. W zupełnie inny sposób musicie podejść do danej, do danej osoby. Tak więc jest tutaj energia przede wszystkim myślenia o tym, w jaki sposób rozwiązać daną kwestię. Będziecie bardzo skupiać się na tym, żeby przeanalizować daną sprawę i żeby podejść do tej kwestii w sposób niekonwencjonalny, nietypowy. To, co odchodzi do przeszłości, to siedem monet i jest tutaj energia oczekiwania. Mieliście do tej pory poczucie, że musicie czekać na rezultaty waszych działań, musicie czekać na to, aż ktoś się do was odezwie, aż ktoś zacznie nawiązywać z wami kontakt, albo ktoś nawiąże z wami kontakt w kwestii informacji zwrotnej na jakiś temat. Tak więc taka energia oczekiwania, energia bardzo statyczna, energia przejściowa odchodzi do przeszłości. Teraz uderzacie bardzo intelektualnie w daną sprawę, w dany problem. To, co nadchodzi, to dwie monety. I jest to energia, która mówi o tym, że będziecie starać się odnaleźć balans, jeżeli chodzi o sprawy codzienne, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób organizujecie swoją codzienność, w jaki sposób organizujecie swoją rzeczywistość, w jaki sposób realizujecie się na co dzień. Ta karta bardzo mocno właśnie uderza w ten rejon i mówi o tym, jak ważny jest balans dnia codziennego. Przestrzega Was również przed tym, żeby nie zatracać tego balansu, nie angażować się tylko i wyłącznie w jedną kwestię waszego życia, nie skupiać się tylko i wyłącznie na życiu zawodowym albo tylko i wyłącznie na kwestiach związanych z waszym życiem prywatnym, z, z, z życiem uczuciowym, z wyzwaniami intelektualnymi, natomiast poszukiwać tego balansu, poszukiwanie balansu i poszukiwanie równowagi waszej codzienności będzie wychodziło na pierwszy plan w czerwcu. To, co będzie Wam pomagało, to cesarzowa. Przypomnienie o tym, że macie bardzo w sobie duży potencjał, że macie bardzo dużo kreatywności w sobie, bardzo dużo pewności siebie. Macie w sobie świetną umiejętność um, komunikowania się z innymi, bardzo dużo charyzmy. Macie w sobie bardzo duży potencjał do, do tego, żeby osiągnąć dokładnie to, co sobie zamierzyliście, co sobie wymarzyliście. Nie zapominajcie o tym, jak dobrzy jesteście w, w pewnych kwestiach.
Jak bardzo utalentowani jesteście, jak dużo w sobie macie tej pomysłowości, potencjału, kreatywności, pewności siebie, charyzmy, tego wszystkiego, co jest potrzebne, żeby akurat osiągnąć to, co sobie wymarzyliście. Karta cesarzowej to karta spełnienia, to karta dopełnienia, to karta obfitości, bogactwa, karta bardzo umiejętnego i dojrzałego komunikowania się z innymi. Te wszystkie cechy w sobie macie i karta na tej pozycji przypomina Wam o tym, żebyście sami sobie przypomnieli, jak dobrzy jesteście w tych wszystkich kwestiach, jak dużo macie talentów, jak dużo macie możliwości, jak dużo macie potencjału, żeby osiągnąć dokładnie to, co sobie zaplanowaliście. To, czego nie powinniście robić, to co będzie Wam przeszkadzać w tym miesiącu, to ósemka buław i jest to mm, bardzo gwałtowna komunikacja z innymi. Jest to przestroga, żeby dobrze przemyśleć komunikację, sposób komunikacji, żeby nie kontaktować się z innymi osobami zbyt szybko, żeby nie mieć w głowie poczucia, że musicie coś osiągnąć bardzo szybko. Brak myślenia o konsekwencjach działań, brak myślenia o tym, co druga osoba również pomyśli o tym, co, co druga osoba poczuje, w jaki sposób druga osoba zareaguje. Jest to trzymanie na wodzy wszystkich swoich instynktów, jest to trzymanie na wodzy chęci uderzenia w kogoś zbyt mocno, zbyt agresywnie, chęci pokonania kogoś, z kim się zmagacie, kto wam przeszkadza, kto nie do końca rozumie waszą perspektywę, wasz sposób myślenia. Rada dla was to trójka pucharów. Skupcie się na relacjach. Nie zapominajcie o relacjach. Pozwólcie sobie na spotkanie ze znajomymi, z przyjaciółmi, z rodziną. Pozwólcie sobie otworzyć się na inne osoby. Pozwólcie sobie się zrelaksować. Nie zapominajcie o tej energii wodnej, o energii emocji. Nie zamykajcie się na innych, nie zamykajcie się na komunikację e, związaną właśnie z przyjaźnią, związaną z miłością, z relacjami. Nie zamykajcie się na te wszystkie dobre, pozytywne strony e, waszego życia. To, co nadchodzi z otoczenia, to rycerz monet i jest to energia rozwoju, szczególnie finansowego i zawodowego. Bardzo dużo osób będzie chciało nawiązać z wami kontakt, będziecie mieć dużo klientów, będziecie mieć dużo osób, które będą preferowały współpracę z wami, oferowały tą współpracę. Tak więc pod względem zawodowym i finansowym ten miesiąc będzie dla was bardzo dobry i bardzo dużo dobrych informacji finansowych i zawodowych będzie napływało do was z otoczenia.
Niezapowiedzianym wydarzeniem jest król mieczy i może być to albo nawiązanie kontaktu z Wami osoby, która jest wysoko postawiona urzędowo, oficjalnie. Ktoś, kto jest na wysokim stanowisku urzędowym, ktoś, kto jest na wysokim stanowisku na przykład na uczelni, w pracy, może się do Was odezwać. Może to być również pojawienie się osoby, która jest dosyć chłodna, bardzo dobrze rozwinięta intelektualnie, która ma bardzo dobrą pozycję zawodową, która jest bardzo inteligentna, bardzo dobra w komunikacji, natomiast może być również nieco chłodna. Tak więc taka osoba może się pojawić w Waszym otoczeniu, taka osoba będzie chciała nawiązać z Wami kontakt, będzie chciała się być może też do Was zbliżyć. Natomiast musicie być uważni na to, w jaki sposób z tą osobą się komunikujecie, tylko że ta osoba emocjonalnie może okazać się również chłodna. To, z jaką energią kończycie, to sześć pucharów i jest to energia bardzo emocjonalna, bardzo pozytywna. Jest to powrót do dzieciństwa, jest to powrót do przeszłości, do stron rodzinnych. Możecie znów nawiązać bardzo dobry kontakt z waszą rodziną, z najbliższymi, z przyjaciółmi, znajomymi z przeszłości, którzy tworzyli w jakiś sposób, kreowali to, kim jesteście w chwili obecnej. Może być to energia bardzo sentymentalna, będziecie chcieli powrócić do kontaktów z osobami, które były kiedyś Wam bardzo bliskie. Może to być też powrót osoby z przeszłości, ktoś z przeszłości może się do Was odezwać, ktoś, kto był dla Was ważny przez dłuższy okres czasu i ta osoba będzie nakreślała to, w jaki sposób czujecie się pod koniec czerwca. Ogólnie ta karta mówi o równowadze emocjonalnej, mówi o tym, że bardzo łatwo będzie Wam osiągnąć stabilność emocjonalną, stabilność, jeżeli chodzi o relacje, jeżeli chodzi o umiejętność komunikowania się z innymi w kwestii emocji, w kwestii tego, w jaki sposób postrzegacie relacje. Tak więc podsumowując, moi drodzy, jest to miesiąc, w którym przede wszystkim będziecie zmagać się intelektualnie z jakimś, z jakąś kwestią, z jakimś problemem. Będziecie chcieli podejść do tej kwestii niekonwencjonalnie, bardzo kreatywnie. Będziecie musieli zmienić sposób myślenia na dany temat. Do przeszłości odchodzi bardzo statyczna energia, energia oczekiwania, energia przejściowa. To, co będzie Wam pomagało, to cesarzowa, czyli obfitość, kreo-, kreacja, przypomnienie sobie o tym, że macie te wszystkie zasoby potrzebne do tego, żeby zrealizować jakiś pomysł, przypomnienie sobie o tym, że macie w sobie bardzo duży potencjał, który możecie wykorzystać i dzięki któremu osiągniecie to, o czym marzycie. To, czego powinniście unikać, to jest bardzo nagła, gwałtowna komunikacja z innymi, nietrzymanie na wodzy swoich instynkt-, instynktów, agresji czy chęci pokonania kogoś.
Rada dla Was to trzy puchary, czyli, czyli przypomnienie sobie o znajomych, o przyjaciołach, otworzenie się emocjonalne na inne osoby. To, co nadchodzi, to dwójka pucharów, czyli przede wszystkim skupienie się na balansie w kwestiach codziennych, w Waszej rzeczywistości. Przede wszystkim wyzwaniem będzie dla Was równowaga, równowaga w kwestiach wyzwań życia i dnia codziennego. Z otoczenia nadchodzi rycerz monet, czyli energia mówiąca o nowych propozycjach współpracy, o rozwoju zawodowym, rozwoju finansowym. Będziecie mieć dużo klientów, będziecie mieć dużo osób, które będą chciały nawiązać z Wami współpracę, będą pojawiały, będą pojawiały się w Waszym otoczeniu bardzo ciekawe pomysły, dzięki którym będziecie mogli się rozwijać zawodowo. Niespodziewanym wydarzeniem będzie albo komunikacja z jakąś osobą na wysokim szczeblu zawodowym, formalnym, albo będzie to pojawienie się osoby, która jest bardziej od Was doświadczona, bardziej rozwinięta w jakiejś dziedzinie intelektualnej, która może z Wami nawiązać relację również romantyczną. Natomiast to, na co wskazuje karta Króla Mieczy, to chłód emocjonalny, którym może się charakteryzować ta osoba. Kończycie miesiąc szóstką pucharów i jest to, energi- jest to energia równowagi emocjonalnej, również jest to powrót do przeszłości, powrót do stron rodzinnych, powrót do przyjaciół z przeszłości czy znajomych. Jest to mm, czasami też pojawienie się osoby, która była dla Was ważna w przeszłości, może się do Was odezwać. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.